Kurde, może chcecie takie naprawdę konkretne ocenianie waszych prac, co? Gdzie ja się przyłożę, usiądę i postaram się podrysować to, co mogłoby być lepiej zrobione. Dajcie mi znać, czy chcecie coś takiego.
Taking away to the dark side.
I wanna be your left hand man. <laughs> Co to ma buzię taką malutko? <laughs> Ser Blur, jaki wzrok. Od Wipka mamy, Prozu lubi Edward. O kurde. Siema, z tej strony Prozure, jestem już tak roztrzepany, że wyglądam jak młodszy brat Keanu Reevesa, trochę większy brat Keanu Reevesa, ale dzisiaj zakładam słuchafony nauszne, pierwszy raz na tym kanale, Prozure w samolocie, lecimy z przeglądem Discorda. Bez zbędnego gadania, zostaw suba, jak jesteś nowy bądź nowa, daj łapkę w górę, jak chcesz więcej serii z Discordem, z wami, ze społecznością. Może odpalę serię na zasadzie jedno wbicie, jedno pytanie, albo rozśmiesz mnie w 15 sekund, może jakieś mam talenty na Discordzie. Piszcie mi w komentarzach, czy chcecie coś takiego, a teraz lecimy bezpośrednio do fanartów, memów i kreatywności. Słuchajcie, jest normalnie mega, mega, ultra gorąco, ale to wie każdy. Od razu zacznijmy od memów, najpierw śmiesznie, potem jakoś bardziej poważnie. Cyk, delikatnie przestawię. Jest tu ten softbox, naprawdę. Właśnie, dojechał mi nowy telefon, nie? To, że się chwalę, ale będzie niedługo nowa jakość, ponieważ chciałem kupić kamerę, kupiłem sobie iPhone'a, żeby mieć lepszą jakość materiałów, więc czekam na holder, czekam na w końcu ring lighta, żeby mieć jakieś LEDowe światło i będziemy mieli nową jakość nagrywania, może trochę więcej handmade'ów i w końcu nie będę miał odwrotu. Będę mógł wam pokazać, jak rysuję na papierze tradycyjnie, ołówkiem, markerami, długopisami, ble, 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 więc naprawdę kanał się rozwinie bardziej w tą stronę kreatywną, artystyczną po raz kolejny. Mam nadzieję, że się cieszycie. Dobra, lecimy do memów. Dobra, jest kawka. <laughs> Okej. Zaczęliśmy delikatnie. Spodziewałem się totalnie gorszych rzeczy, Chroł. <laughs> Lecimy dalej. <laughs> Od Michałka Prozure to nawet nie jest on. Shihio dodał dobra jakość memów na RIP i powiem wam szczerze, że no jest wysoko, nie? Coś tutaj ten humor ostatnio pofrunął. Oj, chyba trzeba będzie zrobić przesiew, żeby to było znowu śmieszne. Chociaż zobaczymy niżej, może jeszcze coś będzie ciekawego. <laughs> Mój ulubiony stary odgrzewany kotlet. Patrzcie, co dziś znalazłem na śmietniku. Może i jest to nielegalne, ale ktoś bardzo chce to zobaczyć, to sprzedam. Ktoś mi dzisiaj powiedział, że mem z Draw My Life już jest nieaktywny. <clears throat> No powiem wam, normalnie szukam, szukam, ale no jest ciężko, jest... Kiedy o 3:26 przypomnisz sobie, że musisz kupić kredki i blok do szkoły. Szablon fajny. Kiedy planujesz zemstę na rodzeństwie. Halo, gdzie są dobre memy, mili moi drodzy? Chyba brakuje dobrych memiarzy. Nikomu nie ujmuję, ale nie ma nic jeszcze, co mnie powaliło z nóg. Lećmy dalej. <laughs> Kiedy bierzesz się za przegląd i widzisz perełki na swoim serwie. To dojdziemy na fanartach. Czuję, że blisko będzie do tego, żebym kogoś zaraz pochwalił potężnie. <laughs> Prozu, co masz w kociołku? <laughs> Prozu. <laughs> I to jest coś. Ten fanarcik już widziałem, Prozura Mixa.
Oj, trzeba zrobić przesiew, koniecznie. Powiem wam, że jak nic ciekawego nie będzie, to nie będę marnował waszego czasu i przejdziemy od razu na fanarty. <laughs> Dobra, okej. Głupie, ale ja lubię taki humor. Jak mogła go siać od Skaja? Zastanawiasz się, jak baba siała mak, skoro nie wiedziała jak. <laughs> To jest głupie poczucie humoru, które ja akurat bardzo lubię. <laughs> Ale że Prozu Toretto nawet dołączył na serwer? O nie. Ktoś, nigdy nie dam narysować coś dla rodziny. Prozu Toretto. Powiedziałeś rodzina. <laughs> Rodzina jest najważniejsza, teraz umiesz rysować, to jest prawda. O Jezus, memy z domem Toretto były za dobre. Okej, dobra. Lecimy dalej w takim razie. Memy dzisiaj, no tak sobie. Czekam na jakieś petardy na przyszły przegląd. Spokojnie, będzie ich więcej. I więcej czasu poświęcę na memy, jak będzie coś naprawdę, naprawdę dobrego. Lecimy fanarty, a potem kreatywność. Dzisiaj pofruniemy z kreatywnością. Okej, teraz możemy lecieć. <laughs> Ależ to chyba miniaturka będzie. Jeszcze myślę, ale nadawałaby się. <laughs> Czekajcie, dałem szansę i zeskrolowałem dwa razy w dół. <laughs> Ej, takie chore gówno możecie mi robić na kanał gamingowy, totalnie. Kanał Prozu, jak was tam nie ma, zasubujcie, naprawdę. Są gameplaye z Rocket League'a, z Overwatcha, z wielu innych gierek. Na pewno będziecie satysfakcjonowani, bo są naprawdę porąbane rzeczy tam na tym kanale. Totalnie porąbane. <laughs> Kiedy jeden żelek z witaminami przykleił się do drugiego i zostajesz przeniesiony do innego wymiaru. <laughs> DJ Ożura nie istnieje, nie możecie skrzywdzić DJ Ożurę.
Muszę zajebać wachę, bo nie mam kasy.
Gas is a fortune now with all the government bullshit taxes and stuff.
Benzyna kosztuje oczy z głowy. Wkurza mnie to, bo goście w Teksasie i Calgary mają luzy.
What pisses me off is provinces like Texas and Calgary, it's not so bad. It should be the same everywhere.
Dobra, było warto jeszcze to sprawdzić. Lecimy na fanarty. To było dobre zakończenie. Obroniliście honor. Mafioza owca z letnim prozu. Boom! Od razu na grubo. Bardzo ładne, delikatne, nieprzekontrastowane. Fajny klimacik takiego ochładzającego napoju z pomarańczkami bądź cytrusami. Piękna sprawa, lecimy dalej. Mamy kontynuację od Vername. <laughs> Po prostu nie blady. No zjorany jak po prostu się tylko da, ale prosty w punkt, fajna tekstura wody, bardzo mi się podoba. Desjajan! Bardzo proste i nadawałoby się totalnie na miniaturkę na kanał gamingowy. Lubię takie rzeczy. Lecimy dalej. O, <laughs> jakie słodkie. Katie, dziękuję ci bardzo. Ale zajebista sprawa. To jest totalnym przekoksem, przekocurakiem, przed totalnym wypasem. Nie wiem, czy to może, a może to będzie na miniaturce w sumie, kurde. Dam po prostu prozuraki i te wszystkie postaci. Ej, to nie jest zły pomysł. Może to będzie miniaturka, zobaczymy jeszcze. Widziałem, jest to na banerze na naszym pięknym Discordzie. Proszę bardzo, prozuraki, jak was jeszcze nie ma, zapraszamy. Oczywiście dołączcie. Macie linki w opisie. Świetna robota, Kimi. Totalnie, totalnie, totalnie sztos. Piękna sprawa. <laughs> Dziękuję bardzo, Zapku. <laughs> Po prostu. Mamy Tradisza od Rickensa. Bardzo spoko szkic, dziękuję. Querox! Jeżeli to nie jest inspirowane żadną postacią, która już istnieje, nie mam nic teraz, co mi się kojarzy z tym w głowie. Ewentualnie Coyote. Aha, tylko i wyłącznie z Woody Woodpeckera, ale poza... Pff, no, świetne. O Jezu, to jest genialna. To jest genialna krecha, naprawdę bardzo dobre, dziękuję. <laughs> Od Spudera mamy Prozu Kawa Enjoyer. <laughs> To też by się nadawało na miniaturkę. Prozu, kawa, enjoyer i tyle. <laughs> To ma buzię taką malutko. O Jezu, to jest coś. To jest Ani Cartoons jej, od razu mi się kojarzy. Piękna sprawa. Od Raxa mamy. Prozu swoim ambreonkiem po 3 latach na siłce. No, kiedyś to było, teraz już nie ma, słuchajcie. Teraz tylko koszulki oversize i udaje, że jest git. <laughs> Nie no, masakra. Piękna sprawa. Peel me! Wow! Bardzo spoko, dziękuję. Pilmi nam narysowała naszych bohaterów do RPGa, który niedługo się będzie pokazywał też na kanale gamingowym, ponieważ gramy taką improwizowaną, długą historię. Ja, Inki, Wante, Blusiu, cała ekipa, cała śmietanka, Mysza nam to prowadzi jako MG, więc jak lubicie takie rzeczy, to też zapraszam niedługo, ale o tym będę jeszcze reklamował, bo tam naprawdę dużo pracy w to wchodzi. Bardzo dziękuję, Pilmi, świetna robota. Dobra, mamy coś z historią. Prozure z 2054. Prozu przejął już cały YouTube i założył korporację. Po paru latach zostawia go żona. O nie, halo, halo. I wykiwała tak, że korporacja Prozu teraz już nie była jego. Po prostu stracił pracę, pieniądze, kanał na YouTubie, a co najważniejsze brodę. Jedyne co mu zostało to kubek i lamerskie wąsy przegrywa. Kurde, teraz zastanawia się, jaki jest sens życia. Kurde, to straszne. Masakra, ja pierdzielę, aż mi się smutno zrobiło. Halo. Wolny Piotr z Prozura Mixem, już go widziałem ostatnio, był zresztą na memach. <laughs> Przepiękna robota. Gotowanie, kurczę, piórkiem od tableta to jest to. <laughs> Ser Plur, jaki wzrok. O kurde, tu może być totalnie wszystko. Tu może być totalnie wszystko. Ej, może wy wykorzystujcie fanarty do memów w sumie, bo niektóre są naprawdę zabawne. Ramen i Prozu Kamehameha, oczywiście kawowe, bo jakby inaczej. Super sprawa, tym bardziej, że jestem dosyć sporym fanem DBZ-a. Superkę już tak trochę mniej oglądałem, ale Zetka, piękna sprawa. Od Vipka mamy Prozu lubi Edward. O kurde, normalnie o krok od zrobienia moda, naprawdę, w sensie <laughs> Idle już jest, teraz tylko go powykrzywiać parę razy i jest wszystko. Piękna robota. Fajnie, że kreska jest bardzo ładnie wykonana. Photoshop Zero od Areniusa. O stary, on się patrzy w moją duszę. <laughs> Ale to jest creepy. Ale ktoś lekcję wyciągnął, fajnie jest zrobione. Od Dari Vox mamy, proszę bardzo, fanarcik 45 minut, prosty, ale bardzo przyjemny. Podoba mi się ta interakcja z tą małą myszką, to jest fajny smaczek dla kogoś, kto faktycznie ogląda kanał. Uuu, od Bibleona mamy taką tutaj panią by się chciało rzec. Brody nie ma, więc jest dobrze. Nie no, nawet szacun, naprawdę. Fajnie. Jest to dziwne, bo staram się empatycznie emanować, że to jestem ja i <laughs> lecimy dalej. <laughs> W końcu odwrócenie stron. Tak. Duże inki, mały prozu, finalnie. Ktoś to zrobił, jestem w szoku. Dobra, słuchajcie, bo znowu będzie za długi odcinek, lecimy na kreatywność. Piękny fanart, naprawdę wam bardzo dziękuję. Może jakaś jeszcze perełeczka się znajdzie, żeby ją pokazać już na tym odcinku i potem polecimy na kreatywność, ale przyspieszam. <laughs> <coughs> Jedna w dół! Jedna w dół! Wany! Nie mam pomysłu, więc drugi fanart. Już ostatnio mówiłem, wany, system rozjebany i to się powtarza. Wspaniała robota! To jest naprawdę stary widz. Tablet, slocik na kubek, proszę bardzo. Ale ma fajny, fajnie, że ma taki akcent irokeza czarnego. Ten nasz gołąb wspaniały. To jest piękna robota. Stary widz, ewidentnie stary widz. Gołębi już mało kto kojarzy. I od Mady mamy majestatycznego totalnie kuca. Pięknym symbolem kawy i piórka oczywiście, stylusa. I na tym etapie możemy skończyć i przejść na kreatywność. Jestem w głębokim szoku. Widziałem jeszcze na Instagramie od Gosiow między innymi i... Hold on. Następnym razem pokażę, bo masakra, jesteście genialni ludzie. Dobra, mam akurat tutaj przewinięte, więc Darivox, jeśli chcecie, żeby wam uszy zdechły, to polecam. Dawaj!
I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations.
Conversations. I?
Later, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your
I wanna be your left hand man. Bardzo ładne. Szanuję. Każde wykonanie muzyczne i podzielenie się jakąś swoją pasją, swoją częścią siebie tutaj jest mile widziane. Wspaniała robota. Od Traktorci mamy potężnego VIPa. Wow, to jest coś. O kurde, to jest, takie smaczki lubię. Ja pamiętam, już nawet gadałem o tym z Blusiem ostatnio, bo chyba coś Traktorcia rysowałaś Bluckojowi na urodziny spóźnionego, z tego co pamiętam. I gadaliśmy o tych twoich pierwszych tworach cybernetycznych, jak pokazywałem cię właśnie, jak się tak jarałem. To jest w dobrym kierunku rozwój, w sensie naprawdę szacun. Ja pamiętam po WMR-ze i po twojej pracy tego rapera, że masz naprawdę spore obycie z tym, co robisz. Karincia <laughs> napisała, że postać nie należy do niej. Nie wiem, czy jest to przerysowane, czy jest to jakaś twoja konwencja postaci istniejącej, ale jest to bardzo, bardzo, bardzo dobre. Bardzo dobrze zrobione. Precyzyjnie. Od kubka mamy Inkiego z Edswordem. Czy Inki ma to na awatarze? Powinien to mieć na awatarze. Oczywiście, że ma to na awatarze. To jest to. Gust dobry u moich moderatorów to jest podstawa. Nie pytam o baner. <laughs> Nie, wspaniała robota, serio. Tu Drikemi Golemik w 3D, proszę bardzo. Ciekawe do czego, jestem ciekaw. Okej. Okej. To było dobre. Chips po prostu. Pierwsza animacja walki, która dobrze wygląda. Ej, Wysina Prozurę ocenia animację. Prozura animacja @gmail.com. Bardzo dobra robota. Okej, banan ze swoją <laughs> abominacją widzę, elegancką. Ej, kreatywność jest ciekawa. Może ja zacznę robić po prostu odcinki z kreatywności i z krytyki. Kurde, może chcecie takie naprawdę konkretne ocenianie waszych prac, co? Gdzie ja się przyłożę, usiądę i postaram się podrysować to, co mogłoby być lepiej zrobione. Dajcie mi znać, czy chcecie coś takiego. <laughs> Kimi, no wyszło jak wyszło, kiedy w realu zacznie działać Ctrl Z.
Nigdy, niestety nigdy. Ja widziałem kiedyś takiego mema, gdzie... Kojarzycie ten obrazek, kiedy jest bardzo, bardzo smutny artysta i jest... Kiedy zdajesz sobie sprawę, że wszystko namalowałaś na jednej warstwie i jest takie wow, nie, A potem jest malarz, który robi wszystko farbami, ma takie... <laughs> Wspaniałe to jest. Wow, od Pejasa. O kurde. To jest potężna umiejętność. Robić takie już rzuty twarzy to jest... Totalnie nie poszedłem w tym kierunku, jeżeli chodzi o jakąś tam moją, nie wiem, wizję rysowania, bo robię totalnie inne rzeczy, ale to jest coś. Masakra, piękna sprawa. Od Blite mamy tutaj, albo Blity, Blity, Blithe. Bardzo ładne po raz kolejny. Fajnie, że robicie takie bardzo, bardzo, bardzo szkicowe, brudne te rzeczy, bo to jest bardziej wiarygodne. Widać, że nad tym spędziliście sobie swój wolny czas, a nie jest to jakieś pro elo high-endowe, tylko jest takie właśnie boom, fajne. Okej, takiej odsłony myszy to jeszcze nie widziałem. Od Tev mamy Ruko, czyli pewnie jakaś jej postać OC. Bardzo, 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 bardzo przyjemna. Fajna, wychudzona niesamowicie. Nie wiem, czy nie jest taka jakaś króciutka, ale ogólnie bardzo przyjemna. Fajne kolorki, takie matowe, przyjemne, bardzo, bardzo przyjemne. Przymiotnik challenge, przyjemny. O kurde, młody Karolak. Szkic redrau pracy sprzed 2 lat. Stary, ty wygrałeś u mnie konkurs. Na ten tablet, który trzymasz w rękach. To był chyba Deco 03 z tego co kojarzę. I z tego co kojarzę masz go dalej tutaj narysowanego, więc to pokazuje mi, że to co robię w internecie ma jakiś cholera sens, bo się rozwijacie. I tym pięknym akcentem, wspaniałym akcentem, myślę, że możemy śmiało, możecie mi tak nie odlatywać, proszę, na czółko. Możemy śmiało zakończyć ten odcinek. Ja byłem Prozure, czyli wasz grafik, animator, ziomek z internetu, który robi dla was, mam nadzieję, fajny content. Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, dołączcie do ekipy, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie na Discorda, na grupkę, na Instagram, wszystko wiecie. Macie w opisie linki na mój kanał gamingowy Prozu i co? Widzimy się każdy wtorek, czwartek i sobotę o 16:30. Przegenialna robota, jestem z was totalnie i serdecznie dumny. A memy przywalcie czymś ostrym. Nie bójcie się, naprawdę po grubości, po linii. Najwyżej będę blurował, ale nie przesadzajcie. Regulamin jest regulamin. Cześć!